Dzień dobry, słuchajcie. A dzisiaj jest ciężki orzech do zgryzienia, bo dzisiaj musi być powtórzenie wiadomości. Jest to... Cały czas zastanawiałam się, jak to ogarnąć, żeby Wam pomóc, bo to jest naprawdę najcięższy dział, znaczy może najcięższy, znaczy on wymaga najwięcej niestety takiej pamięciówy. No to spróbujemy to jakoś ogarnąć razem. To jest mój trzeci pomysł. I myślałam, jak to zrobić. Wszędzie leżą notatki naokoło stolika i, i postaram się to zrobić tak, żebyście potrafili jak najwięcej z tego wynieść. Czyli temat to jest powtórzenie wiadomości. Blok D. W sumie powinien być i P, bo bierzemy glin. Ale również napiszemy tak, również, również glin. Ok? Słuchajcie, pierwsza sprawa. Co należy wiedzieć? Przede wszystkim będę wymagała od Was konfigurację elektronową. Czyli musimy rozpisać na przykład mangan, chrom, żelazo i powiedzieć, jaka jest konfiguracja elektronowa i jakie ma przewidywane stopnie utlenienia. Musicie znać najbardziej jakby kolory na stopniach utlenienia i przewidywać reakcję redoks. Przewidywać i uzupełniać, no to, to wiadomo. A oprócz tego zadania z płytkami, które były na ostatnich lekcjach. Czyli z, mm, zadania z płytkami, ok? No i teraz spróbujemy zrobić coś takiego. Czyli ja sobie otworzę kolejną stronę, żeby mieć całą kartkę. I teraz zobaczcie, możemy to podzielić tak. Czyli mamy dany pierwiastek. Potrzebna mi jest linijka. Słuchajcie, zrobię na chwilę pauzę, bo nie wiem, gdzie ona się podziała. Przypuszczam, że któreś z moich dzieci porwało. To jedna sekundka. Ok, słuchajcie, już jestem. I teraz tak. Czy interesuje nas dany pierwiastek? To troszkę jednak, nie wiem, jak to ustalić, żeby było w porządku. Chyba tak, pierwiastek. E, potem nas będzie interesowało co? No, konfigurację już, słuchajcie, zapisywać chyba raczej nie będę, ale potem będzie nas interesowało e, reakcja z kwasami.
I my możemy to podzielić jako kwasy utleniające. Pamiętamy ostatnio utleniające. To jest H N O trzy. Tak, ja to zminimalizuję, żeby tego nie było widać. O. Yy, ok. H N O trzy stężony, H N O trzy rozcieńczony i H dwa S O cztery stężony, zgadza się, oraz pozostałe kwasy. Czyli jak będziemy sobie wiedzieć, jak zachodzi reakcja z kwasami, to słuchajcie, będziemy, dać, będziemy potrafili to przewidzieć. E, następnie typowe stopnie utlenienia, kolory, przewidywanie redoksów, przewidywanie redoksów i ostatnie, słuchajcie, to będzie nietypowe doświadczenia, ok? No i teraz, jakie weźmiemy sobie pierwiastki? E, musimy mieć, słuchajcie, glin, miedź, mangan, chrom i żelazo. I te musicie jakby opanować. No wiadomo, że te pozostałe to są takie typowe, no tutaj wiemy jak potas, że jest zasadowy, te kwasowe siarki, to myślę jest do ogarnięcia. Najbardziej mnie interesuje blok D. Więc musimy sobie go powtórzyć. I słuchajcie, z niego obowiązuje Was sprawdzian. Macie trochę czasu, ponieważ yy, macie weekend majowy, po weekendzie majowym się spotykamy i powiecie mi, jak się z tym czujecie. Ja Wam podam zadania, które są przygotowawcze przed sprawdzianem. Nie musicie ich zrobić, a jak je zrobicie, to gwarantuję Wam, że sprawdzian pójdzie całkiem spoko. Czyli mamy tak, to są reakcje z kwasami. Ok. Przewidywanie redoksów będziemy sobie powiększać, a ja potem zrobię takie całościowe zdjęcie tego, żebyście tą tabelkę mieli uzupełnioną, tak? Dobra. To słuchajcie, lecimy sobie z glinem. Nie wiem, czy pamiętacie glin, na samym początku on był. Ja już sobie wezmę, otworzę notatki, żeby nie było żadnej wątpliwości. Jedna sekundka. A, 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 a. Gdzie jest ten glinia? Chlor. Mm-hmm.
Dobra, słuchajcie, glinu tutaj nie ma, ale tak. E, nie wiem, gdzie dałam jego notatki, w sensie, myśmy to przerabiali jeszcze jak chodziliśmy do szkoły. E, jak sobie ogarnąć glin? Dlaczego on jest taki nietypowy? No on ulega, tak jak mówiliśmy sobie na ostatniej lekcji, e, w kwasach utleniających glin ulega pasywacji, czyli nie będzie reagował. To tutaj możemy spokojnie sobie dopisać, słuchajcie, pasywacja. Natomiast on jest bardzo aktywny, więc normalnie jak dodamy sobie na przykład H C L, to reakcja nam normalnie zajdzie, tak? Plus H dwa, tu trójeczka, przepraszam, nie ma żadnego H C L, tu jest szósteczka i tutaj dwójeczka, tak? I dwa, czyli mamy, mamy reakcję. E, przybliżymy sobie i będziemy to robić, o, żeby było tak. Teraz mamy sobie, rozwiązujemy jakby glin, tak? Dobra, typowe stopnie utlenienia. Słuchajcie, glin jest tylko na trzecim stopniu utlenienia. I teraz, jeżeli do niego dodamy, on jest amfoteryczny, możemy do niego dodać mocny wodorotlenek, ale wtedy musi towarzyszyć woda i powstanie nam związek kompleksowy. Liczba koordynacyjna dla glinu to cztery. Dobra. No i oczywiście, żeby się zgadzało, słuchajcie, to należy tu jeszcze dopisać wodór. I teraz K mamy OK, tlenów mamy dwa, powinno być cztery. Ja bym tu dopisała dwójkę, tu by była dwójka, tu by była dwójka. Yy, I żeby się zgadzała, tak, dwa razy cztery mam mieć osiem tlenów. Tu już mam dwa, brakuje mi trzech, wodorów mam teraz dwa i sześć, osiem. Tu wodorów mam, aha, nie, no okej, dwa K, dwa O, plus trzy, cztery tleny, mam mieć ich osiem. Co ja tu pokombinowałam? K O H, dwa K, dwa A L, dwa razy cztery, osiem tlenów, osiem wodorów. Żeby było osiem tlenów, to tutaj mam dwa, to brakuje mi jeszcze, słuchajcie, sześć, widzę, że ciężko mi dzisiaj idzie, sześciu tlenów i teraz wodorów mam tutaj dwa, tu mam sześć razy dwa. Ja to jeszcze, słuchajcie, powiększę, żebyśmy widzieli, ciężko mi to zrobić, bo żebyście po prostu wiedzieli, gdzie jesteśmy, tak? Czyli spróbujcie tą notatkę zrobić ze mną, żeby to naprawdę Wam dużo dało. Czyli mamy tak, sześć razy dwa, dwanaście, plus dwa wodory, tu jest czternaście, tu ich mamy osiem, brakuje nam sześciu, czyli dopisuję trójkę. Słuchajcie, możemy też wziąć tlenek Tak, tlenek plus K O H i też należy dodać wody. Też nam powstaje K, A L, O H cztery razy wzięte. Tu już nie ma żadnego produktu ubocznego. I zobaczcie, żeby się zgadzało, to tutaj trzeba pisać dwójkę, żeby były dwa gliny, dwa K. I teraz mam tlenów dwa razy cztery, osiem. Tutaj mam trzy, tutaj mam dwa, łącznie pięć, czyli brakuje mi e, trzech. To tu wpisuję trójkę. I wodory się również zgadzają. I ostatnia reakcja to jest A L O H trzy razy wzięte plus K O H. Po prostu otrzymujemy K A L O H cztery. Tak? Czyli jakbyśmy jeszcze mieli wrócić do jednej rzeczy, zobaczcie, to musicie potrafić oprócz tego udowodnić charakter tlenków lub wodorotlenków. Teraz znowu trochę oddalę. O, i się rozmazało. Momencik. Charakter tlenków lub wodorotlenków. I teraz tak. Pamiętamy, że jak udowadniamy charakter, to dodajemy wodę, dodajemy mocny kwas i dodajemy mocną zasadę, tak? Te trzy rzeczy. Wiadomo, że kwasowy będzie reagował z wodą, dając kwas, i z zasadą dając sól. Kwas z kwasem nie reaguje. Zasadowy z wodą da zasadę, z kwasem da sól, z zasadą nie reaguje. Amfoteryczny nie reaguje z wodą, tylko z kwasem i zasadą. Z kwasem daje sól, z zasadą daje ten taki śmieszny kompleksowy związek. Natomiast obojętny nie reaguje z niczym, tak? Więc tak to się udowadniało i wracamy do naszej tabelki. Czyli znowu powiększam. Słuchajcie, przewidywanie redoksów w przypadku A L jedyne co może być, to w sumie nie redoksy, tylko zadania z płytkami. Glin będzie przechodził z zera na trzy plus i tutaj jest jedyna opcja, jeżeli on się w ogóle pojawi. Nietypowe doświadczenie jest takie, że słuchajcie, mamy chlorek glinu, dodajemy N A O H i powstaje nam osad, bo wodorotlenek glinu jest osadem. Plus oczywiście H C L. Tu sobie dodam trzy, N A C L, przepraszam, N A C L, tak? trzy N A C L. I ktoś mówi, dodano nadmiar wodorotlenku sodu, obserwacja jest taka. Początkowo powstaje osad, który po pewnym czasie zanika. Czyli wtedy musicie wiedzieć, że to zareagowało jeszcze z N A O H i dało nam związek kompleksowy, a kompleksowy jest zawsze rozpuszczalny. Dobra? Czyli zobaczcie, mamy już jakby przerobiony glin i powtórzony. Co się dzieje z miedzią?
Słuchajcie, miedź. E, hmm, miedź jest dosyć fajnym takim pierwiastkiem, bo ona występuje tak naprawdę, zaraz o tym powiemy, no y, y, to może po kolei. Ona z pozostałymi kwasami nie reaguje. Ona nie jest w stanie, jest poniżej wodoru, więc go nie wypiera. Natomiast reaguje z tymi trzema i reaguje w taki sposób, to już jest zawsze powiedziane, ale ja to jeszcze raz pokażę, czyli powstaje nam sól. Pamiętajcie, że tą reakcję proszę uzupełnić, jak jest stężony to N O dwa i H dwa O, proszę uzupełnić redoksami, dobra? Chyba tam z poprzedniej lekcji będziecie mieć o płytkach, to proszę teraz to uzupełnić. Reaguje z rozcieńczonym w ten sam sposób i reaguje z siarkowym tak samo, czyli powstaje nam sól, powstaje nam woda i S O dwa. Natomiast jak jest rozcieńczony, to powstaje nam po prostu C U N O trzy dwa razy wzięte, woda, ale N O, a nie N O dwa. Taka jest różnica. Czyli słuchajcie, to jest bardzo ważne, jak ona reaguje. Jeżeli chodzi o jej typowe stopnie utlenienia, no to ona tak naprawdę mm, jest ważne to, że na drugim stopniu w solach i w wodorotlenkach jest niebieska, wyjątkiem jest tlenek miedzi. Tlenek miedzi jest, słuchajcie, czarny, natomiast jony na dwa plus są niebieskie. I pamiętać, że wodorotlenek miedzi jest amfoteryczny, czyli będzie też tworzył kompleks. Jeżeli chodzi o przewidywanie redoksów, on tutaj nie ma za bardzo dużej filozofii. Najczęściej miedź przechodzi, ona jest bardzo dobrym e, mm, reduktorem, ona przechodzi, ona się, e, bardzo dobrym utleniaczem, ona się redukuje, będzie e, utleniała kogoś i zawsze przechodzi z roztworu na płytkę, czyli zmienia się wtedy, słuchajcie, z niebieskiej i to się mówi e, złoty osad o metalicznej poświacie, tak? Czyli po prostu no, taki miedziany kolor to jest, coś takiego, tak? Jeżeli chodzi o nietypowe doświadczenia, słuchajcie, w miedzi zawsze są płytki, zawsze jest odbarwienie niebieskiego koloru. Tutaj przeważnie chodzi o płytki. Ok, lecimy z manganem. Co my wiemy, jeżeli chodzi o mangan? Słuchajcie, jeżeli chodzi o mangan, on z, z kwasami utleniającymi, z siarkowym, czyli on tylko reaguje yy, sam z kwasem azotowym, ale stężonym. I powstanie nam sól, mangan wchodzi na dwójkę wtedy.
Plus, jak się domyślacie, N O dwa i H dwa O. Uzupełniamy, to ja już Wam to uzupełnię akurat, ja już to sobie wcześniej uzupełniałam, bo sprawdzałam tą reakcję. Czyli tu jest czwórka, tu jest dwójka i tu jest dwójka. Natomiast z pozostałymi normalnie będzie reagował, ponieważ on spokojnie wypiera. Czyli jest M N C L dwa plus H dwa. Tutaj normalnie reakcja, słuchajcie, yy, zachodzi. Ok, natomiast jeżeli chodzi o typowe stopnie utlenienia, słuchajcie, proponuję tutaj zrobić to, ponieważ no, przewidywanie redoksów zrobimy za chwilkę. Natomiast tutaj, jeżeli chcemy zapamiętać, on może wystąpić na siódemce jako jon M N O cztery minus, na szóstce jako jon M N O cztery dwa minus, na czwórce jako związek amfoteryczny, więc można udowadniać jego charakter, i na dwójce, zgadza się? Na dwójce jest zasadowy, czyli tu jest amfoteryczny, tu jest zasadowy ten tlenek, ok? O tym należy pamiętać, natomiast pamiętamy, że te kolory będą się zmieniały jak kwiatuszek. Fioletowy u góry, tak, zielona łodyżka, czyli na szóstce jesteśmy zieleni, brązowy, brunatny osad, czyli M N O dwa i słuchajcie, blado-różowa, praktycznie bezbarwna dolnica, tak? Pamiętamy, czyli to jest dolnica, M N, y, tutaj chyba zjadłam dwójkę, M N O dwa jest amfoteryczny, on tu jest na czwórce, zielona jest na szóstce, a fioletowy jest na siódemce. I słuchajcie, jeżeli przewidujemy redoksy, to pamiętajcie, że zawsze musi być M N O cztery dwa minus i on się redukuje w zależności od środowiska. I oczywiście tu musi być M N O cztery minus plus yy, jakaś sól, która nam się utleni, tak? Czyli w konsekwencji, jeżeli dodamy środowisko zasadowe, kwasowe i obojętne, to z obojętnego nam przejdzie na czwórkę, w kwasowym na dwa plus, a tutaj na taki jon, tak? Czyli tutaj będzie zielony, słuchajcie, jeszcze raz to pokolorujemy, brązowy i bladoróżowy plus niebies yy, z fioletowego. No i oczywiście trzeba pamiętać, że produktów będzie to powstanie nam, plus też sól, tylko już taka sól, która tutaj wiadomo, że musi być ta reszta, na przykład N O trzy, N O dwa albo S O trzy, która się zrobi S O cztery albo N O trzy, czyli coś, co się utleni, tak? On się redukuje. E, typowe doświadczenie. Słuchajcie, typowe doświadczenie to jest właśnie to, że w zależności od środowiska następuje zmiana kolorów. Czyli to jest dokładnie to powyżej. No to lecimy sobie z chromem.
Eee, o, chrom mam tu przygotowany, chrom był ostatnio. Słuchajcie, jeżeli chodzi o chrom, no to my wiemy, że on z utleniającymi ulega czemu? Pasywacji. Bardzo dobrze, słuchajcie, nie trzeba nic tutaj ogarniać. Natomiast z tymi innymi reaguje tam w zależności od tlenu. Nie wiem, czy pamiętacie, jeżeli był, dodawaliśmy, była sytuacja, że było albo, to napiszmy to, czyli C R dodajemy H C L, C R dodajemy H C L, ale jak warunki są tlenowe, to powstawało nam C R C L trzy. Tutaj była czwórka plus dwa H dwa O plus cztery H dwa. Natomiast jeżeli nie było, to on wchodził na dwójkę, jeżeli nie było dostępu tlenu, tak? I H C L musi tutaj być o cztery, a tutaj dwanaście, tak? Jeżeli coś, to ja to słuchajcie, Wam wyślę na spokojnie, tylko chodzi o to, żebyście to robili ze mną. Czyli tutaj jest pasywacja, tu ulega w zależności, czy jest dostęp tlenu, czy też nie, wchodzi na dwójkę albo trójkę. Jeżeli chodzi o jego typowe stopnie utlenienia, my wiemy, że chrom może być na dwa plus i czy on jest tlenkiem, czy on jest wodorotlenkiem, to ma charakter zasadowy i na dwa plus on będzie miał piękne niebieskie zabarwienie. Może wejść na stopień utlenienia trzy plus i wtedy czy on jest tlenkiem, czy on jest wodorotlenkiem, to on jest amfoteryczny. Jego liczba koordynacyjna wynosi sześć, jakby coś, tak? Natomiast mm, wiemy, że na szóstce bardzo dobre utleniacze C R O cztery dwa minus i C R O C R dwa O siedem dwa minus, to jest szósty stopień utlenienia i wiemy, że ten jest żółty, a ten, proszę Państwa, jest pomarańczowy. Jak przewidywać redoksy? Też sobie o tym mówiliśmy, ale ja spokojnie powiem jeszcze raz. Słuchajcie, redoksy w chromianach się zawsze przewiduje tak samo. E, musi być C R dwa O cztery dwa minus albo C R O siedem, przepraszam, O cztery dwa minus. Dodajemy środowisko kwasowe, dodajemy jakąś sól, która nam się zredukuje i otrzymujemy co? Czyli to jest jakby jedna całość, tak? I otrzymujemy, słuchajcie, wodę, jon C R trzy plus i tą sól. Tak się to przewidywało, prawda? Natomiast typowe doświadczenie to jest przejście jonów z kwas zasadowego na środowisko kwasowe i z powrotem. Czyli jak tu dodajemy H plusy, przechodzimy na pomarańczowo, tutaj O H minusy na kwasowo. Oczywiście te reakcje macie rozpisane i wiecie, jak je zapisać, tak? To by można było te doświadczenie, yy, czyli byłoby na przykład mm, omówienie, myśmy takie rzeczy robili, omawianie doświadczenia i tą reakcję. Dajesz H plusy, powstaje to plus woda, a jak do tego dajesz O H minusy, powstaje to plus woda. Przypomnijcie sobie to, ok? I został nam ostatni bohater, Proszę Państwa, to jest żelazo, czyli jeszcze na chwilkę wrócę. Słuchajcie, pod koniec napiszę, jakie zdania warto zrobić. Będą podobne, analogiczne na sprawdzianie. Natomiast jak będziecie sobie to powtarzać, tą kartkę też wyślę, to ona jakby tutaj wszystko, tylko ja tu mam troszkę skrótowo. Zobaczcie, że na przykład tu nie mam zapisanych pełnych reakcji, tylko chodzi tutaj o te przejście, dobra? Jeżeli chodzi natomiast o żelazo, czyli mamy już ostatniego bohatera, to był ostatni filmik. E, słuchajcie, żelazo występuje na dwójce i na trójce, tak? Jak on sobie reaguje? Aha, jeszcze kwasy. E, jak to było z kwasami? E, no, wiemy, że on reaguje mm, tylko, podobnie jak mangan, reaguje tylko z H N O trzy, czyli możemy sobie zrobić O, czyli Fe reaguje tylko z H N O trzy stężonym i podobnie jak mangan otrzymujemy sól, czyli Fe, N O trzy, on wchodzi na trójkę, plus N O dwa i plus H dwa O. Ja też Wam to uzupełnię już, żeby było, myślę, szybciej. I tu jest szóstka, tak? Z pozostałymi nie reaguje, tylko z tym. Czyli jeżeli jest tylko z tym, to ja podkreślę na żółto, że tylko z tym. Ok? W przypadku manganu i żelaza. Natomiast z pozostałymi, no słuchajcie, reaguje normalnie, czyli dodajemy sobie H C L i on w tymi beztlenowymi lub rozcieńczonymi wchodzi, słuchajcie, na dwójkę. To jest ważne, że tutaj jest na trzecim stopniu, a tutaj jest na drugim, ok? O, tak, żeby było widać, sorki bardzo. Jeżeli chodzi o jego typowe, my tu mamy przede wszystkim, jeśli chodzi o stopnie utlenienia, to jest o wiele łatwiej, ponieważ my mamy tlenki na dwójce i wodorotlenek żelaza na dwójce. Oczywiście mają charakter zasadowy, natomiast yy, na trójce jest amfoteryczny i wodorotlenek też jest amfoteryczny. I teraz tak, na trójce one są czerwone, takie no czerwone, słuchajcie, rdzawe, bo to jest rdza, ten tlenek yy, żelaza trzy, natomiast wodorotlenek jest taki czerwony. Natomiast jeżeli chodzi o żelazo, na dwójce jest zielone, ale tlenek żelaza jest czarny, czyli trochę podobnie jak miedź, tylko że miedź na dwójce jest zielona, na drugim stopniu jest czarna. Tu jest czarna żelazo na drugim, a wodorotlenek jest zielony. I teraz tak naprawdę, no co tutaj trzeba wiedzieć? Yy, tutaj de facto tak redoksów i takiego czegoś to nie ma. No tutaj ewentualnie w redoksach możemy zapisać, że jest jon F E trzy plus, dodajemy ale środowisko zasadowe i jakąś sól i przechodzi mi w jon F E O cztery minus, czyli wchodzi mi na szóstkę z trójki, tak?
Dodajemy z O H minus, robi się H dwa O i powstaje nam też jakaś sól, która się zredukuje. Natomiast jak chodzi o doświadczenie, ja o tym już mówiłam przy przerabianiu, e, słuchajcie, żelaza. Jeżeli chodzi o, o żelazo, yy, doświadczenie jest takie, że mamy wodorot, otrzymujemy wodorotlenek, yy, może być przez reakcję wymiany, tak? Dodajemy K O H i słuchajcie, otrzymujemy wodorotlenek żelaza dwa plus K C L. Tak sobie to napiszemy, tak? I potem po pewnym czasie yy, osad brunatnieje. I teraz co się dzieje? Jeżeli jest po pewnym czasie ten osad brunatnieje, to on po prostu reaguje z wilgocią i z tlenem z powietrza i powstaje nam wodorotlenek yy, na trzy, tak? To już jest taki brunatny osad, czyli ja bym go zrobiła tak czerwono i trochę brunatnego, czyli tutaj też trochę poprawimy na brunatny. Ok, czyli po pewnym czasie brunatnieje. To jest właśnie to obserwacja. Słuchajcie, w takim razie, no trochę to wygląda o tak, ja Wam wyślę do tego oczywiście zdjęcie, ale zachęcam, żebyście całą tą notatkę, troszkę wyostrzymy, całą tą notatkę yy, <laughs> zrobili ze mną. Słuchajcie, ona się Wam naprawdę przyda do matury, ponieważ te pierwiastki, te wyjątki cały czas się gdzieś tam powtarzają. W takim razie yy, umawiamy się w ten sposób, że ja daję zadania, które warto zrobić. Może po weekendzie majowym we wtorek spotkamy się na Zoomie, trochę sobie opowiemy o tych zadaniach i umówimy się na sprawdzian w środę albo w czwartek, albo w piątek, ok? To już będzie do wyboru, jak będziecie chcieli. Słuchajcie, no to, no niestety, trzeba to przerobić, trzeba sobie z tym poradzić, natomiast myślę, że te podsumowanie jest ekstra. Poza tym zobaczcie, że na tym sprawdzianie, tak teoretycznie, jak to ogarniecie, to będziecie mogli nawet z tego pokorzystać, tylko będziecie musieli umieć zrobić zadania, dobra? I ta kartka, u każdego chcę widzieć foto, że się postarał, zrobił i przeanalizował, bo ona Wam będzie potrzebna. I myślę, że jak zrobicie zadania i tą kartkę będziecie mieć sobą, to będziecie wiedzieć wszystko. Dzięki bardzo i do usłyszenia.